Pamiętam ten dzień, kiedy wstąpiliśmy do NATO, zostaliśmy przyjęci jako sojusznik. Wówczas studiowałem za granicą w Kanadzie na Canadian Land Forces Command Staff College. Pamiętam, że żeśmy wspólnie z naszymi kolegami, sojusznikami, już wtedy kolegami kanadyjskimi, kurcznie celebrowaliśmy. Obchodziliśmy to wydarzenie jako istotne wydarzenie powojennej historii Polski. Myślę, że nie sposób jest zamknąć tę listę zmian, jakie nastąpiły po wstąpieniu Polski do NATO i tutaj sprawy oczywiście struktur organizacyjnych, procedur, standardów, wyposażenia, uzbrojenia, sposobu działania, planowania, programowania, rozwoju sił zbrojnych. To jest tylko lista, która nigdy nie może być zamknięta, bo tak na dobrą sprawę należałoby zadać pytanie, w jakim obszarze nie dokonały się zmiany. Otóż nie ma takiego obszaru który w siłach zbrojnych nie byłby dotknięty istotnymi zmianami, transformacją od wstąpienia, od daty wstąpienia Polski do sojuszu. Należy jednak pamiętać, że ten olbrzymi, heroiczny wręcz wysiłek całych sił zbrojnych, całego państwa polskiego, rozpoczął się dużo wcześniej, bo już od 1989 roku myślano o wstąpieniu do NATO, poprzedzono te prace, te działania zmian organizacyjnych, strukturalnych i mentalnych w ramach Partnerstwa dla Pokoju. Niewątpliwie można powiedzieć w krótkim słowie: nie ma nic z czasów przed wstąpieniem do NATO. Jesteśmy nowoczesną armią. Zmieniliśmy w zasadzie obraz i oblicze funkcjonowania sił zbrojnych. Ja pamiętam rok 89, pamiętam później następne lata, rok 99. Nasze członkostwo w sojuszu przyniosło nam udział w kierowniczej kadry sił zbrojnych. Byliśmy obecni w strukturach. Sojuszu, prawie we wszystkich strukturach sojuszu. Niemniej jednak, nasze zaangażowanie było zaangażowaniem raczkującym. Mniej niż 50% personelu, który został skierowany do struktur sojuszniczych, było personelem kluczowym, personelem oficerskim. Spójrzmy, jak wygląda sytuacja w dniu dzisiejszym. Dzisiaj nie tylko zmieniliśmy oblicze sił zbrojnych, ale także kształtujemy oblicze sojuszu, bo to przecież nasz zastępca, dowódcy do spraw transformacji, generał Bieniek, pełnił te zaszczytne obowiązki w ramach ACT, to nasi oficerowie zajmują kluczowe stanowiska. Należałoby tu wspomnieć chociażby y szefa sztabu z Brunsum, dowództwa połączonego z który przyjmie obowiązki w tym roku. To nasi oficerowie pełnią zaszczytne obowiązki na najwyższych stanowiskach SHAPE. Również nasz oficer będzie w tym roku szefem NATO Defense College, y pan generał Bojarski. To nasi oficerowie kształtują oblicze sojuszu. Myślę, że warto powiedzieć, że w wymiarze wojskowym o ile mieliśmy problemy, nie ukrywamy tych problemów w 2003 roku w skonstruowaniu misji do Iraku, zastanawialiśmy się, jak tę misję zrobić. Przypomnijmy chociażby, że blisko 70 różnych jednostek kontrybuowało do naszego wysiłku irackiego. O tyle dzisiaj po tych zmianach, po transformacji sił zbrojnych, w zasadzie mamy komfortową sytuację, dlatego że jeżeli czynniki polityczne zdecydują gdziekolwiek wziąć udział w operacjach poza granicami kraju, to nasza odpowiedzialność w tym zakresie spoczywa jedynie tylko na wskazaniu jednostki, która jest gotowa do realizacji pełnego spektrum misji i zadań zgodnie z narodowym poziomem ambicji. A więc ogromna praca, ogromny wysiłek i za ten wysiłek wszystkim tym, którzy się przyczynili do tego jako szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, chciałem serdecznie podziękować, pogratulować dobrej decyzji politycznej, ale również podziękować za ogromny wysiłek i heroizm tych wszystkich, którzy się włączyli. Nasze działania na rzecz sojuszu i to, że dzisiaj jesteśmy nie tylko członkiem sojuszu, ale jesteśmy wiarygodnym członkiem sojuszu, to również wysiłek. W związku z tym serdecznie wszystkim dziękuję i gratuluję osiągnięć, życząc dalszych sukcesów na niwie umacniania sojuszu północnoatlantyckiego.